Witam ponownie.
Ponownie, poukładaj sobie wszystko tak jak ma być.
Obsasa. Czuć tutaj oponę.
Wiesz co, ten samochód jeździł cały dzień.
On strasznie dostaje, aż mi szkoda tego auta.
<laughs>
Ale muszę jechać, tak?
Podjedź do niego po prostu, kawałeczek, kawałeczek. Dobra, jest sport plus. Gotowy?
Tak.
Start. I znowu trzymamy się prawej strony.
Okej.
Powtarzam, na słupku absolutnie deadline do hamowania.
Dobra.
Ok. Za grubo, za grubo, za grubo płynie opona. Za oponami w lewo ciasny zakręt, wolny zakręt, wolny zakręt. To oponę już czuję, że jak zaczynam wozić autem w prawo. Na prostej gaz. Prawy śliski zakręt 3. I lewy zakręt do prawego z uwagą. Ta opona już nie trzyma tak jak w tamtym. I gaz na prostej. Długi zakręt, zacisk. Uważaj, żeby ci nie podwinęło. I zacisk tutaj jest teraz. Zacisk.
Oj.
O, lewy otwarty, śmiało można. Prawy zakręt śmiało, hamowanie na prostych kołach i lewy 2 od razu. Lewy 2. Tak, dobra. I tu jest wszystko. Ten zakręt jest śmiało. Trzeba trzymać gaz.
Trzymam.
Hamowanie i lewy 2. Lewy 2. I prawy zacisk, prawy zacisk. I wyjście gazem, dawaj. Wiesz co, ta opona już tu nie trzyma tak jak w tamtym.
Chyba tak.
Trzymaj, trzymaj. Okej. Dobry masz tor jazdy, wiesz? Zupełnie to dobrze wygląda. No.
Tylko zbyt nerwowo.
Ale wiesz co, no to są emocje, umówmy się, jakieś tam pozytywne, bo to na tym to ma polegać, więc słuchaj, zawsze jest tak, że po przejeździe kierowca mówi, kurwa, mogłem szybciej.
No też.
Zawsze jest tak, to jest normalna sprawa, no ale
No tak. I to pierwsze okrążenie tak naprawdę.
i jest to element taki sportowy, może zdążymy przed tą burzą, jak przyjdzie.
Oby.
Ale myślę, że jest okej, myślę, że zupełnie fajnie przejechałeś.
Czas mi się wydaje słaby będzie.
No nie do końca.
Tak?
Podejdź sobie, bo nie wiem, na pendrive ci zgrają czas i ten filmik.
Dziękuję. Okej.
Okej, za chwilkę nagranie, proszę do tego białego samochodu, już pan da.